Hryniewicz nie może powstrzymać smutku. Oto co się wydarzyło na ostatnim spotkaniu z Dykiel, została pustka. W piątek media obiegła druzgocąca wiadomość o śmierci Bożeny Dykiel. Uwielbiana aktorka zmarła w wieku siedemdziesiąt siedem lat i pozostawiła pogrążonych w smutku bliskich i przyjaciół. Teraz głos w sprawie artystki zabrał Mieczysław Hryniewicz. W piątek trzynastego lutego w mediach pojawiła się druzgocąca informacja na temat śmierci uwielbianej przez widzów aktorki, Bożeny Dykiel. Artystka odeszła dzień wcześniej w wieku siedemdziesiąt siedem lat, a duża część fanów nie może uwierzyć w takie smutne wydarzenie. Bożena Dykiel od lat wcielała się w postać Marii Zięby w serialu Na Wspólnej, jednak na swoim koncie miała wiele wybitnych ról filmowych i teatralnych. Publiczność jej talent mogła podziwiać w produkcjach takich jak Znachor, Nic Śmiesznego, Dzień Świra, czy też Dom. Teraz głos w sprawie odejścia Bożeny Dykiel zabrał Mieczysław Hryniewicz, z którym przez lata aktorka grała właśnie w Na Wspólnej. Bożena Dykiel nie żyje. Mieczysław Hryniewicz nie może powstrzymać smutku. Mieczysław Hryniewicz nie kryje smutku, a łzy same napływają mu do oczu. Gwiazdor telenoweli wprost opowiedział o ostatnim spotkaniu z Dykiel, które miało miejsce w wakacje ubiegłego roku. siedemdziesiątsześciolatek wyjawił, że wieści o śmierci koleżanki z planu są dla niego zaskakujące i nie wie, co się wydarzyło. Nie mamy pojęcia. Ostatni raz widzieliśmy się w lipcu na bankiecie, takim pięknym nad Wisłą, w pięknych okolicznościach, wyjawił w rozmowie z Faktem. Aktor przyznał, że kilka miesięcy temu wątek Dykiel w telenoweli został mocno okrojony, ta jednak miała czas, by spotkać się z kolegami z pracy. To właśnie wtedy odbyło się pożegnanie. Namówiliśmy Bożenę i Ryszarda, żeby przyjechali na to spotkanie, bo spotykaliśmy się w gronie ekipy na wspólnej. To było takie pożegnanie przed wakacjami, dodał mocno poruszony. Hryniewicz dodał, że jakiś czas temu Bożena Dykiel miała problemy z sercem i przeszła operację. Bożenka mówiła w wywiadach o swojej chorobie i operacji, którą przeszła na Śląsku, w najlepszym szpitalu. Ale to zostawia ślady, ale to jednak serce, zaznaczył.
Hryniewicz nie kryje pustki po stracie koleżanki i martwi się o jej bliskich. Została pustka, coś się skończyło, podkreślił z łzami w oczach.